Ja jeżdżę na spotkania, gdzie robimy takie spotkanie wprowadzające, inicjujące grupę lokalną. Mam plan takiego spotkania. Teraz takie spotkanie będzie 19 października w Krośnie, 7 listopada w Rawie Mazowieckiej, na przykład 18 października w Lublinie. I to pokazuje właśnie, że sieć ma wartość, a struktury piramidalne trzeba omijać z daleka, bo kto się do mnie na przykład ostatnio odezwał? Może nie powinienem tego mówić, ale grupy kamrackie. Grupy kamrackie, które straciły ostatnio liderów, bo są w więzieniu. I grupy piramidalne mają to do siebie, że jak się zlikwiduje zarząd dowódcę, to oni są we mgle. I ja pojadę i pokażę, ale co najważniejsze, mają sieć relacji, więc ja im mogę pokazać, jak zrobić łączność radiową, jak robią różne regiony żywność, jak robią edukację, niezależność edukacyjną, jak robią niezależność transportową i tak dalej, i tak dalej. Mogę to im po prostu pokazać know-how, a co oni sobie z tym zrobią, to już jest ich sprawa. I jeżeli my tworzyliśmy inicjatywę Braterstw Ludzi Wolnych, to mimo, że ja jestem twórcą, to ja tam nie wydałem żadnego rozkazu, więc jakby mnie zamknęli, zabili, zlikwidowali, zdyskredytowali, to to nic nie zmienia dla sieci, bo zniknięcie Kuśpita absolutnie nie wpływa na sieć, nie wiem, w województwie śląskim na przykład.
Dzień dobry, moi drodzy. Proponuję obejrzeć ten program w całości, ponieważ poruszane są tam niezbędne kwestie przetrwania w czasach, które, jak widzimy, są przed nami. Link do całego nagrania zostawię w pierwszym komentarzu. Naprawdę polecam uważnie odsłuchać, gdyż uważam, że tylko w taki sposób możemy przetrwać. Ja zaś, skoro Jakub powiedział o tym publicznie, muszę sprostować ten wątek, który tu przedstawiłam. Wątek dotyczący kamratów i działania ruchu kamrackiego. Kamraci nie stracili liderów. Pamiętają i wspierają ich. Wojtek z Marcinem są w więzieniu za to, że na swoich żywcach pokazywali drogę, za to, że uprzedzali, tłumaczyli, otwierali oczy, nie zważając na pomówienia, ośmieszanie, kłamstwa na ich temat. Wiele osób dosłownie zawdzięcza im swoje życie. I to nie tylko kamraci. Oni tak naprawdę walczyli za świadomość każdego z nas, codziennie, a w czasach covidiozy robiąc żywce 2 razy dziennie, po kilka godzin. Pamiętam ten ich niesamowity wysiłek.
I jeżeli, i to są, i grupy piramidalne mają to do siebie, że jak się zlikwiduje zarząd dowódcę, to oni są we mgle.
We mgle? Skoro kamraci poprosili o spotkanie, to już świadczy o tym, że nie są we mgle. To świadczy, że nadal są i nie szukają nowych liderów, tylko działają lokalnie.
Poza tym odbywają się wszystkie cykliczne coroczne wiece, takie jak Dmowski w czerwcu, Grunwald w sierpniu, zaplanowane już jest wydarzenie 11 listopada. Oczywiście nie są tak artystyczne i widowiskowe, jak to robili Wojtek z Marcinem, ale kamraci się tego uczą. Byłam na Grunwaldzie i byłam bardzo wzruszona. Pomimo nieobecności liderów, kamraci przyjechali tłumnie i tym samym udowodnili, że potrafią zorganizować się sami, że idea kamracka przetrwa, co by się nie stało. Ale nie tylko wiecowaniem, marszami, protestami żyją kamraci, aczkolwiek flagi kamrackie i odznaki dumnie powiewają w całej Polsce przy okazji różnych wydarzeń antywojennych organizowanych przez inne wolnościowe grupy. Kamraci idą w jednym szeregu z tymi, z kim jest po drodze, kto nie zbłaźnił się przed nimi, nie ośmieszał i nie wymyślał na ich temat niestworzone rzeczy w celu dyskredytowania, nie wiem, wroga czy konkurenta. Ruch kamracki jest najpotężniejszy i najbardziej skuteczny w swoich działaniach. Świadczy o tym chociażby zamknięcie i przytrzymywanie w areszcie liderów za słowo wypowiedziane publicznie. Wszak mamy gwarantowane konstytucją wyrażanie publicznie swoich myśli i poglądów. Może czasami za wulgarne, może za ostre, ale kara jest nieadekwatna do zarzutów.
I ja pojadę i pokażę, ale co najważniejsze, mają sieć relacji, więc ja im mogę pokazać, jak zrobić łączność radiową, jak robią różne regiony żywność, jak robią edukację, niezależność edukacyjną, jak robią niezależność transportową i tak dalej, i tak dalej. Mogę to im po prostu pokazać know-how, a co oni sobie z tym zrobią, to już jest ich sprawa. I jeżeli my tworzyliśmy inicjatywę Braterstw Ludzi Wolnych, to mimo, że ja jestem twórcą, to ja tam nie wydałem żadnego rozkazu, więc jakby mnie zamknęli, zabili, zlikwidowali, zdyskredytowali, to to nic nie zmienia dla sieci, bo zniknięcie Kuśpita absolutnie nie wpływa na sieć, nie wiem, w województwie śląskim.
O sieciach, jak Jakub to nazwał w kamractwie, to są stowarzyszenia. Cały ruch kamracki składa się ze stowarzyszeń zaprzyjaźnionych ludzi działających na swoich terenach, również w kwestii żywieniowej, współpracy z rolnikami. Nie na taką skalę jak Jakub Kuśpit, ale tu kamraci też się uczą i dlatego poprosili o spotkanie i podzielenie się wiedzą. Nie dlatego, że Wojciech z Marcinem są w więzieniu, tak po prostu zbiegło się w czasie. Wojtek z Marcinem nigdy nikomu nie wydawali rozkazów. Od zawsze mówili, aby się zrzeszać na swoich terenach z liderami ruchu, ale bardziej komórką inspirującą do działania, łączącą wszystkich w jeden ruch, jako ocean, do którego wpływają wielkie i małe rzeki.
Kamraci nie szukają innych liderów, czekają na swoich i działają, wspierają podobne zewnętrzne inicjatywy tych, kto obok, kto dobrze życzy kamratom i z którymi w razie potrzeby mogą stać ramię w ramię. I tak powinno być. Wszyscy myślący podobnie razem, a nie każdy sobie rzepkę skrobie. Iść razem, nie tracąc energii na głupie, poddywanowe walki. Kamraci nie atakują, kamraci się bronią przed atakami, pomówieniami, kłamstwami na temat ruchu i liderów. Mam nadzieję, Jakubie, że będę mogła o tym z tobą porozmawiać na spotkaniu, z którego bardzo się cieszę. Dziękuję za to, co robisz i za to, że dzielisz się pomysłami, wiedzą. To jest bardzo ważne. Wszak płyniemy tą samą łodzią.